Dwa u drzwi Kościoła Salezjańskiego Wroniecka dziewięć w Poznaniu, wejście od Masztalarskiej. Różaniec dla uproszenia w obronie o przywrócenie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego Kościoła, a przez to przyczynienie się, by Msza Święta jako ofiara powróciła do każdego kościoła budowanego dla Bożej chwały, dla Najświętszej Ofiary Mszy, a nie dla posoborowego nowego kultu Pawła szóstego. Do Polski, Europy i świata. I każdy kapłan wiedzący o sobie, że jest kapłanem Kościoła Świętego, Kościoła Katolickiego, odrzucił składanie posoborowej nowej uczty. Na powrót przyszedł, przystąpił, odpoznał, poznał Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim. Zaczął ją składać. Uczynili to wszyscy kapłani salezjanie, którzy dzisiaj skutecznie od kilku lat zwalczają przywróconą do Kościoła na Wronieckiej Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej. Dzisiaj pierwszego września, pierwszy czwartek miesiąca, dziękujemy Panu Bogu za sakrament Najświętszej Ofiary, sakrament Eucharystii i związany z tym sakramentem sakrament kapłaństwa. Dziękujemy, że w wieku późnym jest nam dano odpoznać kult, który za sprawą hierarchów kościelnych został nam zabrany, z którego zostaliśmy ograbieni, który nam ukradziono. Ukradli go hierarchowie kościelni pod przewodem Pawła szóstego, wszyscy poddani jego decyzjom. Dziękujemy Panu Bogu za przywrócony dla wiernych kult, sakrament Najświętszej Ofiary, odzyskaną Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej, w której wierni uczestniczą tu w kaplicy Celi od kilku lat, sześć dni, siódmy rok bierze. Dla kapłana za poznanie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej po szesnastu latach składania fałszywej mszy, mszy Pawła szóstego. Za odpoznanie tego faktu, tego błędu, tego kłamstwa.
i za zaangażowanie w konkretną walkę tu, w tym miejscu, o przywrócenie pełni ortodoksji, kultu, doktryny i kultu, czynionego bardzo skromnie też w naszej garstce, ale czynionego jak tylko możemy wiernie każdego dnia, także przez tę południową modlitwę, w której uczestniczy nas garstka, na palcu jednej ręki zmieścisz za sprawą naszej modlitwy, może dołączają się inni, dołączają się inni.
Całe niebo.
Panie Jezu, prosimy Cię dziś pierwszy czwartek września, rok pański dwa tysiące dwudziesty drugi, by danie sobie odebrać odebranie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej przez struktury kościelne, w tym było dwadzieścia siedem lat Polak, papież. Miało jako skutek odzyskanie Najświętszej Ofiary Mszy. Nawet jeśli mielibyśmy być karani przez skutek niesprawiedliwości, niesprawiedliwości wobec Ciebie, Boże, wojny. Bylebyśmy nie zatracili tylko naszych dusz na wieki w piekle przez przyłożenie ręki do nowej religii posoborowia, wspieranej przez struktury kościelne i przez wiernych, którzy nazywają się być katolikami, faktycznie nienawidzą Ciebie, Panie, nienawidzą Kościoła Świętego, nienawidzą tradycji katolickiej, nienawidzą i boją się Najświętszej Ofiary Mszy, Mszy Świętej w rycie rzymskim, katolików, kapłanów, którzy Najświętszą Ofiarę składają. Upraszamy o nowych kapłanów, którzy poznają, odpoznają mszę świętą w rycie rzymskim, przyjdą, wrócą do niej, wyłącznie do śmierci i odwołania. I o nowych kapłanów, nowych mężczyzn, którzy, młodych mężczyzn oddadzą swoje życie na służbę Bogu i Kościołowi, odrzucając fałszywą religię, fałszywą mszę, nową doktrynę i, i obyczaj. Za sprawą Matki Najświętszej upraszamy ufamy w owoc tej modlitwy. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela
Stworzyciela